And we continue this series, the Holy Spirit.
Kontynuujemy serię Duch Święty.
And we're coming now to lesson number five, the fellowship of the Holy Ghost.
Przechodzimy do lekcji piątej. Społeczność Ducha Świętego.
We're looking at the theology of the Holy Spirit, his place in the program of the Father.
Patrzymy na teologię Ducha Świętego i jego miejsce w programie Ojca.
We have studied as the holiness of God.
Mówiliśmy już o nim jako o świętości Bożej.
We've looked at the first church and the Holy Spirit, and we have concluded that it's possible to reach this generation for the gospel.
Patrzyliśmy na pierwszy Kościół i Ducha Świętego i doszliśmy do przekonania, że można zdobyć to pokolenie dla Ewangelii.
But for us to do this, that is, reach this generation, the pattern of the New Testament church must be restudied.
Byśmy mogli tego jednak dokonać, zdobyć to pokolenie, musimy przestudiować wzór, model, jaki jest w Nowym Testamencie.
The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the communion of the Holy Ghost be with you all.
Łaska Pana Jezusa Chrystusa i miłość Boga i społeczność Ducha Świętego niech będzie z wami wszystkimi, mówi drugi Koryntian trzynaście trzynaście.
Amen. Second Corinthians thirteen fourteen.
Jest to zdanie, które prowadzi prosto do sedna chrześcijańskiego doświadczenia.
Here is a phrase straight to the heart of the Christian experience.
W trynitarnym błogosławieństwie Pawła ustalone są dwa fakty.
There are two facts set forth here. That is in Paul's Trinitarian benediction. First, we learn that there's no fellowship with believers apart from individual fellowship with God.
Najpierw dowiadujemy się, że nie ma społeczności wierzących, jeżeli nie ma indywidualnej społeczności z Bogiem.
Second, there's no fellowship with God which does not produce a living fellowship with man.
Następnie nie ma społeczności z Bogiem, która nie powoduje żywej społeczności z ludźmi.
The Christian fellowship in the New Testament is a very impressive thing.
Społeczność chrześcijan w Nowym Testamencie jest bardzo imponująca.
It's not only impressive, it's vital.
Nie tylko imponująca, jest też żywotna.
There you meet Saul of Tarsus, a haughty Pharisee, sharing deepest intimacies with illiterate slaves from Greek slums.
Tu spotykamy Saula z Tarsu, wyniosłego faryzeusza, dzielącego się swoimi najgłębszymi tajemnicami z niepiśmiennymi niewolnikami z greckich slumsów.
He would once have called them dogs.
Kiedyś nazwałby ich psami.
Now they're brethren.
Teraz są braćmi.
Only one thing explains that: Christ.
Wyjaśnienie jest tylko jedno: Chrystus. Mamy tam chrześcijańską ucztę miłości w katakumbach.
Here you have a Christian love feast in the catacombs. A Roman lady with imperial blood in her veins takes the cup of a nameless waif off the street, and both of them feel it's the natural thing to do.
Rzymska kobieta z błękitną krwią bierze kielich z rąk bezimiennej osoby z ulicy. I obie czują, że jest to naturalne.
There's a love deeper than sisterhood between them now.
Istnieje teraz między nimi miłość głębsza niż siostrzana.
Only one thing explains Christ.
Jedyne wytłumaczenie tego to Chrystus.
It was amazing thing, that fellowship,
Ta pierwsza społeczność jest rzeczą zdumiewającą i była ona wszystkim dla tych, którzy nią się dzielili.
and it meant everything to those who shared. Young converts coming into the fellowship out of heathenism found that in the testing days after their conversion, when the old environment was trying to drag them down, it was the fellowship that held them up.
Młodzi wierzący, którzy przyszli do społeczności z pogaństwa, stwierdzili, że w dniach prób po ich nawróceniu, kiedy stare otoczenie chciało ich ponownie wciągnąć, ta społeczność ich podtrzymywała. Oni nie zawsze mówili o społeczności
Not that they were always talking about fellowship. They never tried to organize it in a semi-professional way.
i nie próbowali jej organizować w sposób profesjonalny. Nigdy nie traktowali braterstwa jako obowiązku.
They never looked upon it as a duty to be brotherly. Their fellowship was simply this: they were sharing together the life of Jesus Christ.
Ich społeczność po prostu była taka. Wspólnie dzielili się życiem Jezusa Chrystusa.
The trouble today is that we try to run a superhuman fellowship on a human basis.
Dzisiaj mamy kłopot, gdyż próbujemy prowadzić nadludzkie społeczności po ludzku, a to nie chce działać.
It won't work. Our theology leads men to believe that they can actually manipulate.
Nasza teologia prowadzi ludzi do wierzenia, że mogą w zasadzie manipulować Bogiem.
We've tried to organize the fellowship, mechanize it, work it up,
Próbowaliśmy to organizować, zmechanizować i wypracować,
failing to see that the fellowship of the church will be just as limited as the other fellowships of the world,
zapominając, że społeczność kościelna będzie tak samo ograniczona i niszcząca jak wszystkie inne społeczności w świecie, jeżeli nie będzie zbudowana na ponadnaturalnym przeżywaniu Chrystusa.
unless that fellowship is built on the supernatural experience of Christ. In our giving ourselves to God for the ministry, we must take heed of this one thing.
Oddając się Bogu do służby, musimy pamiętać o jednej rzeczy.
In the planting and the building of God's church in the earth, we need to know true fellowship is a natural outcome
Zakładając i budując Kościół Boży na ziemi, musimy wiedzieć, że żywa społeczność z Bogiem spowoduje żywą społeczność z ludźmi, a społeczność jest naturalnym wynikiem wspólnego dzielenia się życiem Chrystusa.
of our sharing together the life of Jesus. There's one thing in particular we need to notice about the fellowship in the New Testament.
Jedną rzecz w szczególności musimy zauważyć odnośnie społeczności Ducha w Nowym Testamencie.
They never wasted time on mutual admiration as though the fellowship was an end within itself.
Oni nigdy nie tracili czasu na wzajemne adoracje, jakby ta społeczność była sama dla siebie.
It never became esoteric.
Ona nigdy nie stała się ezoteryczna. Było to ciało Chrystusa, istniejące dla celów Chrystusa na świecie.
It was the body of Christ existing for Christ's purpose in the world. The fellowship was always drawing.
Chrześcijańska społeczność zawsze przyciąga innych do siebie.
Every member of that early fellowship knew himself to be a herald of God.
Każdy członek tej pierwszej społeczności wiedział, że jest heroldem Bożym.
Our spirit is not to be a cold storage chamber where our personal religion is stored.
Nasz duch nie ma być komorą chłodniczą, gdzie przechowywana jest nasza osobista religia.
We're to be a power sending out to the world the light.
Mamy być elektrowniami wysyłającymi w świat światło Jezusa.
God doesn't want apologists arguing him.
Bóg nie chce apologetów, którzy będą się o Niego spierać.
He wants that proclaim him.
On chce heroldów, którzy będą Go ogłaszać. Teraz musimy iść głębiej.
Now we must go deep.
Na początku powiedziałem, że społeczność ducha oznacza dwie rzeczy.
I said at the beginning I said at the beginning that the fellowship of the Spirit meant two things. But now we're turning to the other side.
A teraz przechodzimy na drugą stronę. Poza tą zdumiewającą społecznością Nowego Testamentu
Behind that amazing fellowship of the New Testament, there was a direct fellowship with
była też bezpośrednia społeczność z Bogiem.
an individual, personal Pentecost.
Taka indywidualna pięćdziesiątnica.
Everywhere today, the cry is for the church to recapture Pentecost.
Dzisiaj wszędzie rozlega się wołanie o ponowną pięćdziesiątnicę.
With millions of Christians today, the story of Pentecost as it stands in the New Testament, with its record of fire, tongues, wind, is strange indeed.
Dla milionów chrześcijan dzisiaj historia pięćdziesiątnicy, jaką opisano w Nowym Testamencie, z opisem ognia, języków i wiatru, jest dziwna i obca.
And the big question of many minds is simply this: What really happened that day?
W wielu umysłach powstaje pytanie, Co tam się naprawdę stało?
That something happened is very clear.
Że coś się stało, to jest oczywiste. Każdy historyk studiujący Nowy Testament,
Any historian studying the New Testament, whether that historian be Christian or heathen, he quickly recognizes that on the following page, there rings out in the lives of those followers of Christ a note that had not been there before.
czy to chrześcijanin, czy poganin, szybko przyzna, że na następnych stronicach rozlega się w życiu naśladowców Chrystusa nuta, jakiej przedtem tam nie było.
Here in a single moment in the book of Acts, the human fumbling and faltering ended.
Tu w jednym momencie, o czym mówią Dzieje Apostolskie, skończyło się ludzkie partactwo i niepewność. Od tego momentu mamy do czynienia z ludźmi pewnymi siebie.
From this moment onward, you deal with men utterly sure of themselves because they're utterly sure of God.
Oni są zupełnie pewni Boga.
Now, all who give thought to Christian origins agree that here at this definite point in history,
Wszyscy, którzy myślą o chrześcijańskim początku, zgadzają się, że tu, w określonym punkcie i określonej dacie historycznej, coś się stało.
something happened.
I to coś zbawiło chrześcijaństwo od tego świata.
And that something saved Christianity from the world. Now, I would point up two decisive, I would point up two decisive things about the people who experienced this.
Teraz chcę wskazać dwie decydujące rzeczy w ludziach, którzy to przeżyli. Po pierwsze, oni byli ludźmi oczekującymi.
First, they were expectant people. Jesus told them, but tarry in the city of Jerusalem until you be endued with power from on high.
Jezus powiedział im: wy zaś pozostańcie w mieście, aż zostaniecie przyobleczeni mocą z wysokości. Łukasz dwadzieścia cztery, czterdzieści dziewięć.
Luke twenty-four forty-nine. They entered the upper room at his command.
Oni poszli do górnej izby na Jego polecenie. W modlitwie czekali przez dziesięć dni na spełnienie obietnicy.
They waited ten days in prayer for the promise to come. Their prayers did not produce Pentecost.
Ich modlitwy nie stworzyły pięćdziesiątnicy.
Pentecost came as the promise of the Father.
Pięćdziesiątnica przyszła jako obietnica Ojca. Oni tam poszli, by czekać na Niego.
They went to the upper room to wait for him to come. Pentecost did not happen in a vacuum.
Pięćdziesiątnica nie pojawiła się w próżni.
It happened in an atmosphere where faith and eagerness had prepared the way.
Ona przyszła w atmosferze, gdzie wiara i pragnienie przygotowały drogę.
It came to men who were taking time to listen to God.
To przyszło na ludzi, którzy poświęcili czas, by słuchać Boga. Bez tego nie będzie pięćdziesiątnicy ani dla Kościoła, ani indywidualnie dla wierzących.
There'll never be another Pentecost without either for the church or for the individual believer. It is the bored, apathetic, non-expectant attitude that hinders God all along.
Postawa znudzenia, niesłuchania, apatii i nieoczekiwania przeszkadza Bogu w tej kwestii. Na przykład, jeżeli wypowiadam moją modlitwę z obowiązku albo z przyzwyczajenia i nic więcej, to blokuję kanał pomiędzy Bogiem i samym sobą, który Jezus własnoręcznie wykonał.
For an example, if I must pray my prayers as a duty, I have it, nothing more, then I'm taking a channel between God and myself that Jesus done with his own hands and blocking it. But if I offer God a prayer charged with faith, if I'm really expecting God to speak and meet then God will indeed speak and meet.
Ale jeżeli zanoszę do Boga modlitwę naładowaną wiarą i z oczekiwaniem, a w moim duchu naprawdę oczekuję, że Bóg przemówi, to On naprawdę przemówi i spotka się ze mną. Inną decydującą rzeczą odnośnie tych ludzi, którzy doświadczyli tego pierwszego przeżycia, było to, że oni byli poddani Chrystusowi.
The other decisive thing about these men who first had the experience, they were Christ surrendered men.
Każdy z nich zaprzedał się Chrystusowi.
Every one of them was sold out to Christ.
Paul's testimony was, the love of Christ constrains me.
Paweł powiedział: miłość Chrystusowa przymusza mnie.
They were sold out, ready to go anywhere, do anything at his command.
Oni zaprzedali się Chrystusowi, gotowi iść wszędzie i czynić wszystko, co On rozkaże. Czy może w tym leży nasza trudność?
Could this be your difficulty and my difficulty? We have our own ideas of what we want God to do with our life.
My mamy nasze ideały na temat tego, co chcemy, by Bóg czynił z naszym życiem. Mamy własne plany na to, co Bóg ma dokonać w naszym życiu.
We have our own plans as to where we want him to work out these ideals. That wasn't so in that upper room.
W górnej izbie tak nie było. Może wtedy nie śpiewali jeszcze tej pieśni, pójdę, gdzie On mnie poprowadzi.
Where he leads I will follow. May not have been sung in hymn at that time,
Ale myślę, że to właśnie nimi kierowało w tej górnej izbie.
but that was the governing motive in that upper room.
Oni zaprzedali się Chrystusowi.
They were sold out to Christ.
Nie mieli innego zainteresowania poza Chrystusem.
They had no other interest but Christ. They did not suggest to him what they wanted to do or where they wanted to go.
Nie sugerowali Mu, co chcą robić i gdzie chcą iść, ale po prostu czekali na Jego instrukcje.
They simply waited for instructions. They came under orders. None of us have a right to complain that God has not given us the experience he gave them until we've gone the length with Christ.
Nikt z nas nie ma prawa narzekać, że Bóg nie dał nam takiego przeżycia, jak im, póki nie pójdziemy z Chrystusem tak, jak oni poszli.
Pentecost is God's answer to the soul surrender to Jesus Christ.
Pięćdziesiątnica jest Bożą odpowiedzią na poddanie duszy Jezusowi Chrystusowi.
It comes after surrender and never before.
To przychodzi po poddaniu się, a nigdy przed.
The fire never falls on an empty altar.
Ogień nigdy nie zstępuje na pusty ołtarz.
The sacrifice that God looks for is found in Romans twelve and one.
Ofiara, której Bóg oczekuje, opisana jest w Rzymian dwanaście jeden.
I beseech you, therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your body a living sacrifice.
Wzywam was tedy, bracia, przez miłosierdzie Boże, abyście składali ciała swoje jako ofiarę żywą.
When the sacrifice is on the altar, the fire will fall.
Kiedy ofiara znajdzie się na ołtarzu, zstąpi ogień.
Our problem is we want God's Spirit without God's conditions.
Nasz problem polega na tym, że chcemy Ducha Bożego bez Bożych warunków.
It's so much easier to spend a dozen hours talking about religion
O wiele łatwiej jest spędzić dwanaście godzin na dyskusji o religii niż pół godziny na posłuszeństwie Bogu.
than to spend a half an hour obeying God. We content ourselves with merely a friendly, appealing Jesus instead of a strong, imperial, commanding Lord.
Zadowalamy się przyjacielskim i sympatycznym Jezusem, zamiast mocnego, władczego i rozkazującego Pana.
We content ourselves with the gospel of good fellowship instead of a gospel of implicit obedience.
Dzisiejsze kościoły mają Ewangelię dobrej społeczności zamiast Ewangelii posłuszeństwa.
To those of the New Testament so expectant, so utterly Christ-centered, the Spirit of God came.
W Nowym Testamencie Duch Święty przyszedł do ludzi oczekujących i skoncentrowanych na Chrystusie.
The heart of the experience was not the rushing wind, not the fire.
Sednem tego przeżycia nie był gwałtowny wiatr, ani ogień, ani języki.
No, it was not just the tongues. These things were mere accessories.
To były tylko dodatki.
The heart of the experience was power.
Sednem tego przeżycia była moc.
A power that shook them to the depths of their being and sent them out to shake the earth.
Moc, która wstrząsnęła nimi do głębi i wysłała ich, by wstrząsnęli światem. W moim chodzeniu z Bogiem upodobało się Bogu, a dla mnie było to przyjemnością, że posłał mnie do wielu miejsc na ziemi.
In my walk with God, it has been my pleasure, the good pleasure of God, to put me in many places on this earth. I was in India in nineteen sixty-eight, in the place where Thomas the Apostle died.
W roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym byłem w Indiach, w miejscu, gdzie zmarł apostoł Tomasz.
This expectant, Christ-centered man received the Holy Ghost.
Ten oczekujący, skoncentrowany na Chrystusie człowiek otrzymał Ducha Świętego. I Bóg posłał go w mocy Ducha.
And God sent him forth in the power of that Spirit.
to carry the message to the heathens in this world.
by zaniósł to poselstwo do pogan na świecie. Tomasz został zabity w Indiach za Ewangelię, którą głosił.
Thomas was martyred in India for the gospel he preached. In Ossetia, in the Caucasus of Russia, I was told by good authority that Matthew died there.
W Osetii, na Kaukazie w Rosji, znawcy powiedzieli mi, że tam zmarł Mateusz.
In Kiev, of the Ukraine, I was told the Apostle Andrew was martyred there.
W Kijowie na Ukrainie powiedziano mi, że tam został zamordowany Andrzej.
It is power our religion lacks, not organization.
Nasza religia potrzebuje mocy, nie organizacji,
We don't lack intellectual equipment, but power.
nie intelektualnego wyposażenia, ale mocy.
We need power.
Potrzebujemy mocy. Nie ma innej tajemnicy mocy niż głębia duchowego doświadczenia.
And there's no secret of power except deeper spiritual experience. And such an experience every one of us can have if, and it's a very big if we want it bad enough to pay the price, we will surrender ourselves to Christ.
I takie przeżycie możemy mieć, jeżeli, i jest to jeżeli dużymi literami, jeżeli zechcemy zapłacić cenę i poddamy się Chrystusowi. To nas ostatecznie prowadzi do następujących myśli.
That brings us finally to this. The fellowship of the Spirit is power on certain different levels.
Społeczność ducha jest mocą na różnych poziomach.
First of all, it's power on a physical level.
Po pierwsze, jest to moc na poziomie fizycznym.
If that same Spirit that dwelt in Christ dwells in us, says the apostle, it will quicken our mortal body.
Jeżeli ten sam duch, który mieszkał w Chrystusie, mieszka w nas, mówi apostoł, ożywi on nasze śmiertelne ciała.
There will be strength to do whatever God wants us to do.
Będziemy mieli siłę, by czynić to, czego Bóg od nas oczekuje. On chce dać nam siłę również na poziomie umysłowym.
But then there's power on a mental level. God takes the foolish things to confound the wise.
Bóg użył głupich rzeczy, by zawstydzić mądrych.
Power on the moral level.
Moc na poziomie moralnym.
You can live holy.
Możesz żyć świętym życiem. Moc na duchowym poziomie.
Power on the spiritual level. But you shall receive power after the Holy Ghost has come upon you.
Ale weźmiecie moc, kiedy Duch Święty stąpi na was. Dzieje jeden osiem.
I need in this last moment
Ja potrzebuję w tych dniach ostatecznych Jego mocy.
Why?
Dlaczego mielibyśmy jej nie użyć?
Don't we try Pentecost?